Cześć, hej, siemano wam wszystkim, jest ze mną Tymon. <laughs>
Pierdalaj.
Jestem Kexo i jedziemy, czekaj, dobra. F trzy, dobra, dawaj, jedź, chuju. Bo ci...
Ja nagrywam?
Ja nagrywam, dobra, jedź.
Czekaj. Dobra, na, dobra, ja nie jadę, ty jedziesz.
Jedź, murzynie jebany.
No nie.
No jedź, <laughs> no. Dobry murzyn z Afryka, ile tu jest ticketów? No ty pojebany jesteś. Ty, Tymon. Tymon.
Tymon, ej, ty, kexo. Boosterze.
Ty, dawaj u góry je, ta, boosterze, dawaj.
No co ja mam robić, jak ja mogę tylko jechać?
Czekaj, ja prawie dostał.
Miny są, uważaj.
Gdzie?
Dobra, jadę na hardcora. Nie wy...
Nie na minę. <laughs> Ja pierdolę. Ty, S M S jakieś dostaję, chuj z tym.
Dupę jebane.
Uważaj.
Dawaj.
Gdzie oni?
Uważaj, boosterze.
Ta, ty kurwa boostujesz frajerze jebany, kurwa hakerze jebany. Masz bana, dobra, nie gadajmy o tym. Nie będę ci psu-, nie będę ci tych oś-, nie będę ci tych dwunastu widzów na YouTube zapierdalał.
Dobra, nie. Dobra, dzięki.
Czy, czy tam, nie, sorry, gdzie ośmiu masz? Ośmiu.
No, dzięki.
Gdzie, gdzie dzięki.
No, ty kupujesz na Allegro, to już...
Tak.
Mama ci komentuje filmik.
Ty debil jesteś, dobra. Co tu się dzieje? Lepiej mów, kurwa, panie.
Panie, rozglądaj się, bo ja tutaj jestem w kratach jak murzyn jakiś.
<laughs> Kurwa. Nie ma nikogo. Nie ma.
Weź się uwal.
Nie ma nikogo, nie ma.
Nie ma, nie ma, nigusy.
Nie ma. Tam jakiś koleś wylądował.
Kurde, która to godzina? To już po dwudziestej czwartej.
dwunasta dwadzieścia dwa jest, jest czwartek chyba dwudziesty ósmy, bo chuj, no nie, dwudziesty dziewiąty chyba dzisiaj. Czy który?
A chuj to wie. Chuj to wie.
Pierdolę, nie mam zegarka przy sobie. Taki wiecie, na rękę, nie?
trzydziestego będę mieć neta lepszego.
Z U P C? Jest czołg! Wypierdalaj stąd. Kurwa. Dawaj, ja chcę go jakoś zdjąć, uderzyć go.
Spierdalamy. To wysiadaj.
E, podaję tak kierowcę za fraki jakiegoś dziwki jedne z liścia.
Dobra, ja uciekam, nara.
Kurwa, zjebie, padłem przez ciebie, szmata. Jebana, kurwa, nie zdążyłem wysiąść. Czeka, telefon wezmę. Coś mi tu, kurwa, plepsy piszą, jakiś Facebook, coś bo mam połączone i co, kurwa, jebany Facebook, szmata.
No kurde, nagrywasz. O, i zginąłem od Emki, bo nie skakałem jak małpa.
Dobra, dawaj, mam czołg. Czołg.
Dawaj na nowo gramy, bo tu kurde bez sensu jest takie boostowanie.
Tak.
Normalnie grać.
Dobra, dawaj, ja gram.
Gdzie ty jesteś?
No ja jestem, ty.
Stawienie. Czekaj, ja zmienię sobie broń, bo mam jakąś zjebaną.
Mam czołg. Mam czołg, czołg, czołg.
Też, też mam zjebaną, technik nie ma dobrej broni.
Ale się zjebałem z tyłu.
Strzelam sobie w lufę.
<laughs>
Ale masz kutasem, jak ci strzelasz. Weź to.
E, pana to, ej, pa, e. Czekaj. Czekaj. No dawaj, czekaj, weź i strzelaj.
Weź tego kutasa.
O, ale się zjebałem. Biały dym z czołgu poleciał.
Oho, do, dobre, dobre.
Dobra, co my w ogóle odpierdalamy? Przez ciebie będę mieć mniej widzów. I hajs się nie będzie zgadzał do chuja. Dawaj, tu pojazd jest.
No i nie będzie, kurde, na frytki z YouTube'a.
No.
Nie będziesz już mieć tyle.
No będę. Dawaj, tutaj jakiś pojazd pojechał w ogóle.
I co mamie powiesz?
Dawaj go, dobra, padł. Dostałem te.
Jak tak?
Ale zajebisty.
No kurde, ty gnoju.
Dostałem z...
K S-ujesz mi.
Weź, bo cię pociągnę, kurwa.
Zreportujecie zaraz, to zobaczymy.
Weź, kurwa. Metiniarzu jebany.
Weź, Metin to kurde, prawdziwa gra.
Ty, ja mapy nie... A, bo to jest hardcore, ja mapy nie widzę.
Weź stań, stań. Jak Michał Wiśniewski.
Ej.
Kurde, betoniarzu.
Kur. Ja na raz ją spierdalałem. Myślałem, że padłeś jak pipa. Gdzie ty jesteś?
Ja nie, ja nie chodzę z tobą, z tobą jest niebezpiecznie.
Tak, i kto to mówi, kurwa?
No tak. No.
Metiniarz jebany. Ja pierdolę.
No. W Metinie jest teraz Frostbite cztery.
I co to jest?
No silnik ten co do B F A, tylko że nowszy.
Tak. <laughs> No pewnie i powiedz mi, że jeszcze w...
No.
Czołg! I chuj mnie nie widział, jaki to jest debil.
I na ultra grałem w Metina ostatnio.
No co ty, a mi nie poszedł, kurwa. Ale B w Battlefieldzie na ultra, jak to możliwe?
Kurde, Metin więcej wymaga. O kurde, skacz, bo snajper.
Gdzie snajper?
Tam w centrum handlowym rozjebany. Tutaj.
Dobra, zabiję kogoś, ty w ogóle.
Śmieciu. Dawaj. Skaczemy.
Ja pier... Dostał. Ja pier, mnie ktoś zajebał.
Ech, ty. Czołg mi zaje...
Ciebie też za...
Nie, czołg mnie zajebał, ale ta, ten gość mnie zajebał. Jakim cudem? Jak czołg mnie zajebał?
Jesteś murz...
Regener... Wezmę sobie tłumik dźwięku.
Jesteś mu... Ej. Jesteś murzynem, ciebie każdy zapierdala.
Tak, wezmę sobie tłumik dźwięku i zobaczymy. Tryb przedni.
A ja sobie tą broń odblokowałem, to G coś te, u tych...
I coś mnie, coś mnie wyjebało, jakieś a, aereo.
O kurwa. Z tego? O, też tak miałem, stary. To jest, że... A, kurwa, kretynie. Ja pierdolę, ty zjeb jesteś.
No co? No co?
Jak masz myryli się, to weź sobie taki joystick do nagrywania, a nie... Bo ty nagrywałeś aktywny pulpit.
O kurwa.
Jaki ty zjeb jesteś jebany, weź sobie ten joystick.
O ja pierdolę, na nowo musimy.
Nie, ja nie muszę.
No ale ja kurwa muszę.
Dobrze.
Dobra, ja nagrywam od nowa. Witam, jestem Chłopak Jarek, jadę sobie przygodę z grą Tibia trzy D. Dobra, jest, mam czołga.
I mnie rozjebał, frajer jebany, kurwa, bo byłem bez ciebie. A murzyn musi, dawaj, bierzemy heli i ty będziesz leczył, ja będę latał. Proszę. Wejdziesz palnika.
Nie, ja, ja jestem w czołgu.
A czemu nie, nie mogę do ciebie, kurwa?
Chwalić siebie. No bo...
Weź czekaj na mnie.
No już, czekam. Szczekaj na mnie. Czemu mam, mam na ciebie szczekać? No kurde, ty do mnie walisz?
Nie, zobaczymy ja jadę, jakie...
No, o kurde, czołg mam. No,
Stary, zobaczymy ja jadę, ej, jadę po ciebie. Zobaczymy, zobaczymy. E, zobaczymy ja jadę. E, tam jest koleś.
no wiem, zabił mnie. Jeden, trzy.
Do, do czołgu wsiadł.
Ha! Zajebałem go z pal- czołg palnikiem rozjebałem i sam się zabiłem, ale go zajebałem. <laughs>
Kurde, nie nagrywam, wiesz?
No to, a, to wyłącz i włącz mi release'a. Nie wiem, masz zjebanego kompa.
No to mi release
Chodź, ta, tra, ta, masz traktora, <laughs> nie nagrywa ci. Jesteś meti, tym metińczykiem.
Żeś mi powiedział. Czekaj chwilę, wyłączę i włączę.
Jak nagrywa, to takie na czerwono powinien mieć.
No mam. Czekaj.
Dobra, a ja jestem na respie.
Na nowo.
Trololololo, trolololo, czekam na ciebie. Ty wyszedłeś?
Nie.
Wyszedłeś z Battlefielda.
Nie.
A nie jesteś. Czemu masz jakieś P M P rozjebane na początku?
Dobra, na respie. Siema, siema. Z tej strony Cycuch i Olgierd.
Siema Marcin. Siema, to, to, to jest przed wami Szymon. Chuj ci javelin na plecach.
Tymon!
A... Gryź gruz, cyganie.
No bo ja jestem murzynem.
Ty, co tu przyleci?
Dobra, chodź. Czekamy na, na Tunguskę. Albo na czołg.
Do, dawaj tego bierzemy. E, patrz. Ty je, ej, ej, ty jebany, ej, ty jebany złomie.
No ale o kurde. Ale fura. Paczka B M A.
Jebane złomie, poka. Tu kurwa silnik, tu, o, tam, tam silnik jest osiem litrów chyba.
Patrz, granata wrzucę. Nie wyjeb się na pizdę tylko.
Dobra, dawaj jakiś ten, jest czołg. Wypierdalaj.
Czekaj chwilę, bo cię R P G-iem rozpierdolę.
Dobra, zahaczyłem.
Nie przejeżdżaj mi.
Zahaczyłem niechcąco, kurwa, tak to bym ci spierdolił.
Kurde, staty jeden trzy, rozumiesz to?
No ja mam i trzy cztery i chuj, bo gram z takim no.
Mhm. Dupę jebane.
Kurwa. Pajek rozjebie to na blachę.
Aha, to dobry jesteś. Czołg! Ja mu walę po klacie.
Dostał, pa, on nie wie.
Wiesz, yy, że podobno można czołg zabić snajperką gościa z czołgu?
Dobra, naprawiaj.
No nie. Nara.
No i chuj, nie naprawiałeś.
Ja nie będę ryzykował swojego życia na jakieś gówno.
Tak, i oni, patrz, oni we dwóch wysiedli i naprawiają.
No tak, a ja ich namierzę i ich zabiję.
Tak, i se obciągniesz. Czemu ja się nie mogę na tobie odradzać? Co to ma być? Gdzie ty jesteś? A, widzę cię. Jo, ale tu stary można kampić na tych dachach, na tym wszystkim.
No można, ale mnie zabił właśnie.
Ja jestem na takim dachu wielkim, dawaj na mnie się resp.
Ja tutaj chyba zaraz snajpera wezmę.
No ja chyba...
Ale koksy grają nawet. Ile masz F P S-ów? Ja mam sześćdziesiąt.
No też mam sześćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem.
O, to git. Jesteś na dachu?
No pewnie.
Ja muszę spać dobrze.
O ja pier... Dedłem! Czemu on tego spadochronu nie może szybciej rozstawiać, tylko się zastanawiam.
Tutaj można tak fajnie kampić, chłopie.
Czemu on tego spadochronu szybciej nie chce rozstawiać?
Tylko do kogo tutaj celować?
Ty, ja tu javelina biorę, będę namierzał.
O, ktoś mnie zdjął, uważaj. Ale lamie na tej mapie. Ta mapa jest najbardziej zryta na świecie. Dawaj.
Ja się zespiłem na jakiejś małpie. Ja i prawie zleciałem. Mam javelina. I kogo jak ja <gasps> Padłem.
Gdzie ty jesteś? Jaki ty masz staty? Jaki ty noob jesteś?
No wiem. Ja nie wiem, co się dzieje, chłopie. Ja zaraz...
Poczekaj. Dawaj na respa. Biorę javelina.
Ja snajperkę mam. Ja nie wiem, co się dzieje dzisiaj ze mną. Znaczy, dzisiaj dobrze grałem jeszcze wcześniej.
Leci do ciebie, kurwa, kula zagłady.
Ty?
Nie.
Twój stary.
Ło!
O, gościa zabiłem z pistoleta. No spokojnie, spokojnie, wyluzuj cycki.
Prawie czołg rozjebałem.
Kurde.
Kto mnie tak strzela? Mój mnie, co to ma być? Pojebane to. <gasps> Wyskoczył mi kutas, zabiję go, ja pierdolę.
Chodź, wejdź do budynku.
Hej synku, jestem w budynku.
Właśnie jestem snajperem. Myślałem, że jakimś innym.
Ja zabiłem kolesia, jest, celownik mi się odblokował do tej broni, zabiłem kolesia w ogóle. A tu jakbym, kurwa, nie biorę javelina, bo to tak długo namierzę, to pojebane.
Ja chciałem mojego zabić, ale mi się nie udało. No, e, e, skąd? Ale ja noob jestem.
No, <laughs> dopiero to odkryłeś?
Kurde. No.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie jesteś ty? Chodź na respa.
No jestem. Dawaj, tutaj mam ten.
No to git.
Gdzie ty? Ej, dawaj do mnie, zobacz co mam.
Dawaj, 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 dawaj.
Ale, ale, ale weź ten.
Ustawię sobie... I, dobra, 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 dobra. Palnik, tak?
Nie.
No to co?
Ej, zobacz, ej, weź tak stój, ale nie, weź nie wsiadaj, odejdź, weź nie wsiadaj, odejdź, weź, weź nie wsiadaj.
No kurde, czym ty jedziesz? Czy nie? Nie.
A, a dawaj, jedziemy samochodem na bazar. Tanio, tanio perfumy.
Tak.
Tanio, tanio perfumy sprzeda. Promocja, dziesięć złotych, dziesięć złotych perfumy. Perfumy tanie, Lacosta.
Nie sprzeda. Za drogo.
Tu był jakiś koleś. Widziałem go.
Gdzie?
No tam gdzieś, tutaj.
Ja obserwuję tyły.
Ty, powiem ci, że to auto takie całkiem, całkiem.
No.
Tutaj gdzieś, w tym budynku. Ty patrz na dół, ja do... a ty możesz strzelać? Nie. Hej synku, jesteś w budynku na innym levelu. Jest! Kur, ole go zajebałem w ostatniej chwili, aż się przestraszyłem.
Kurde, ty masz skilla, ja nie.
Eee!
Ja nie potrafię na takim czymś grać.
Dawaj! Z góry! Rozjebałem go, weź na...
Zdjąłeś go?
No!
Ja go serią prawie zdjąłem.
Zabiję go, weź napraw. Proszę.
Ja jestem dwadzieścia metrów od ciebie, więc się nie naprawię.
Tak, dwadzieścia, jak ty jesteś przede mną. A nie, to nie ty. Myślałem. Naprawiam tego rozjebanego złoma. On się naprawia w ogóle? Już się niby naprawił, a się pali, aha.
Ogarniasz tą mapę?
Nie, grał na niej może pierwszy raz albo drugi. To są te...
Ja drugi i tak lamiłem.
Z... O, fajna mapa.
No fajna, ale nie do konkwestów.
A kon... to te na flagi konkretnie. No ja bym sobie tu deathmatcha zagrał, ale z pojazdami.
Ja grałem deathmatcha albo straszą.
Czołg, o ja pier. Zabiję kolesia i spierdalam, ale zwała. E, ten...
No.
Kur... Zajebał mnie na hita.
No bo się skacze.
Ale nie, nie rozumiem, że ja autem chciałem cofnąć. Kutas.
A.
Jebany!
Ty.
W dupę! Gdzie ty jesteś?
O, zabiłem jakiegoś typa.
Ta, jasne, jasne. Mhm.
No.
Dobra, weź skończ już. Mam ten czołg, czołg. Ty, ja się tak całkiem... Jadę po ciebie. Lecę, bo chcę... O kurwa. Słyszysz? Ej, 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 jak ty masz na imię? Tymon, nie? Nie no, bez kitu, jak ty masz na imię?
No Tymon.
No kurwa, pedale.
Naprawdę.
Dawaj, wsiadaj. Jestem tutaj, obok ciebie. Zabiłem kolesia.
No kurde, ja miałem go, ja w niego dwa razy wyładowałem.
Wsiadaj. Wsiadaj. Jedziemy. A ty też tak masz, że jak wjeżdżasz w dym, to ci ciutkę F P S-y spadają?
Jak w co? Ja mam cały czas z pięćdziesiąt, yy, sześćdziesiąt, wiesz?
Jak w dym wjeżdżasz.
Ja nie wiem, takie jak ty karty graficzne, że to...
No jak ja mam... No. Jeb. A ty jaką masz?
Chujową, ale...
No i tak masz dużo F P S-ów. Gdzie te pizdy? Pana to.
Na co?
O kurwa. Alibaba, ale jedziemy!
Co?
Jedziemy, kurwa. Ciągniesz malina. <laughs>
Dawaj, jedziemy na D. Tam już przyjmują nasi, bo to koksy.
No kurwa, panie. Namierzają nas. I dym.
Dym.
Maskowanie i nikt nie wie, o co chodzi.
No.
E!
Skąd?
Z tyłu. Coś nas namierzyło. Czołg.
Z tyłu był czołg.
A jak on nas tak szybko rozkurwił?
No bo nas namierzył yy, na kierowaną P Z-kę.
Kierowaną P Z. Ale kutas. Ja bym se polatał do chuja.
A tu jest smaw, to słaby jest smaw.
To ten taki ma, ma... Gdzie, gdzie jest? Ty go widzisz? Możesz nim latać?
Ale smaw to jest bazuka.
A.
A.
Bierzemy czołg, czy to takie pimpadło? Dawaj czołg.
Ja, ja już tam pod ich celami jest, jestem.
Jak?
Próbuję coś samotnie zrobić.
Jak?
Nie wiem. Ja...
Samotnie to ty im możesz gówno zrobić na klatę.
O, widzę, widzę. Widziałem.
W dupencję.
Ktoś mnie się tutaj ruszał, chuje. Mówię. Ej, jest, jest, jest.
Jak oni kampią, Boże!
Ja pierdzielę, ile ich tam jest.
Oni tylko te snajperki, tylko... Boże.
Ja pierdolę.
Tylko by celowali w jedno miejsce, w środek.
To jest...
Tylko czekają. Dobra, chodź, heli mam.
Ja uciekam.
Będziesz mi murzynować.
Poczekaj, bo ja prawie padłem. Pa, jeszcze zajebałem dwóch, ale faza. I chuj, i nie ma ten. Gdzie ty jesteś?
No heli lecę.
Dasz mi nim polatać?
Tu już jest... Tak, zesraj się. Już ja wziąłem.
Sz.
Kto mnie zdejmuje?
Ja, szmato.
<laughs> Nie umiem tym latać, ale się nauczę.
A co ty umiesz, brachu? Tutaj gdzieś był koleś. Jest.
O kurde, heli się prawie rozwaliło. Nie, jeszcze nie. Wysiadłem, kurde, bo się przestraszyłem.
Fajna ta broń, fajna, fajna, nie powiem, nie powiem, nie powiem.
Kto mnie zdejmuje? Skąd?
Nie wiem.
Z budynków. Kurwią do mnie.
Ku urwę.
Tu są! O kurde.
Ej, a jak się podkręci procka, no nie? To wtedy ma się więcej F P S-ów, czy nie?
No.
Lepszą wydajność?
Yy, zależy, jaką masz kartę.
No przy mojej by to coś działało jak...
Mówię tam ledwo, o kurde, samo, samobójstwo.
Ale ile, ile masz, co masz na myśli ledwo? O pięć F P S-ów?
Ale to by dobrze idziemy, tak chujowo.
E, co masz na myśli? O pięć F P S-ów więcej ci poszło, czy ile?
To ci będziesz mieć stabilniej.
A, no o, to o to mi chodzi. Kurwa, chcę to przejąć. Dobra, w sumie tam był jakiś czołg. Dawaj na mnie się resp.
Jak ja na przykład miałem na ultra pięćdziesiąt, to teraz mam już siedemdziesiąt, nie?
No co ty?
Znaczy sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, a miałem czterdzieści i sześćdziesiąt.
E, no to, to jak ja mam bez podkręcenia po sześćdziesiąt. Po pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt.
No a jaką ty masz kartę, jaką ja mam?
No a bez podkręcenia, to jak ja podkręcę, będę mieć siedemdziesiąt.
No może. Nie no, sześćdziesiąt będziesz mieć, bo ja też mam sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, coś takiego.
Nie, no to...
Tylko że mi poniżej pięćdziesięciu nie spada, co nie?
No co ty, ty masz siedemdziesiąt? Jak ja, jak ja nie mam siedemdziesięciu?
Ale mi poniżej, czasami na, na harku miałem, naprawdę. W jednym momencie.
Na haku, ma się czym chwalić.
No. Nie teraz, teraz to mam pięćdziesiąt dwa.
Dobra, fajnie.
Zajebiście, nie no dobra.
Trochę bez sensu. Jesteś na mnie? Nie, jakiś noob jest na mnie. Boże. Nie ogarniam tej mapy, musimy coś innego nagrać.
No też nie, chodzę gdzie se chodzę i chodzę i nie wiem.
Tak, a ty kurde przynajmniej zdobywasz punkty, a ja jej w ogóle nie ogarniam.
Bo ty się zbot, ty się zbot, bo... Chuj se biegam, ktoś tu jest, nie mogę nawet tego przejąć. I chuj zajebał mi ktoś.
No tak, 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 tak. Ktoś mnie z R P G zabił, chociaż ja w niego trafiłem.
<laughs> trzy na jedenaście masz, patrz ten Wilp, ko, Wilp ko, kosak, kurwa, pedał ma.
<laughs> Będzie skill minus tysiąc.
Czemu się nie mogę, ty żyjesz? Czemu ja się nie mogę na tobie nawet respić?
Nie.
Dobra, na jakimś pedale się zrespiłem.
Wezmę se a, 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 Aseswal. Co za pedał! Skacz!
O kurwa i padłem, ja pierdolę. Kurwa, kurwa, mać. Dobra, ciekawe, to już trwa, ja to dzisiaj to zrenderuję i wrzucę, jaka zwała. Dobra, trzeba coś tu pierdolić, zwała, gdzie ty jesteś? Mam heli, dawaj do mnie, ktoś mi go zabrał.
Y, co? Ty gadasz? Kurde, mam dwa procent H P.
Ny... Mi... Jak mogę napisać, że ja chcę lecieć helikopterem?
Patrz na moje staty, jakie zajebiste, ty. Garnie.
Napis... No widzę, widzę. Napisałem mu, że ja chcę lecieć, tyle.
Czekaj, bo przypał jest. <laughs> Tata idzie.
Jaki debil. Powiedz, żeby ciągnął kibel.
Czekaj chwilę. Dobra, git.
I co chciał?
Nagrywamy. Do końca rundy.
O ja, zdechłem. Co chciał twój, co chciał twój stary?
Idziemy spać. Pytał o ciebie.
Tak, o ciebie, kurwa.
No.
Ja pierdolę, czemu nie mogę się na tobie zrespić? Jep. Gdzie ty, kurwa, jesteś? Kurczę, tylko dwa razy cię widziałem podczas rundy.
Tam jest Felek. Ja próbuję, gonię gościa przez pół mapy. I chcę go z noża wziąć, w końcu zginę. No i w końcu go, go zgubiłem. Ty pedzioch, gdzie jesteś? No. Ja...
Aj, koleś, koleś mnie z palnika zabił, frajer.
trzy dwanaście.
No bo on chciał ten, ten zniszczyć czołka, ja się tak bawiłem i kurwa frajer jebany.
Ej, słychać moją strzelkę?
No, ja słyszę twój traktor. Twój komputer głośny.
Dobra, ja przestaję nagrywać, bo to jest bez sensu, wiesz?
Czemu?
I nawet nie wiem, na, na co ja to nagrywam.
No ja też nie wiem.
Ty, ja to na C nagrywam. Mnie chyba pojebało. Jak to usunąć?
No to zatrzymujesz i zaznaczasz i delete.
O kurwa. Ja mam dziewięćset mega wolnych na S S D. Ja muszę wszystko usunąć.
No jaki zjeb.
Jak zaznaczać i delete? Tak? Jak?
No delete, no gdzie wiesz, jest guzik delete, nie bądź takim lowem.
Muszę wszystko usunąć. Naprawdę. Gówno, ty stawisz najwyżej. Ja wychodzę.
Czemu? No daj, graj jeszcze chwilę.
Jutro nagram, bo kurde. Musiałem na S S D wgrać wszystko. Miałem akurat y, dwadzieścia mega na...
Dobra, ale weź! Zostało sto osiemnaście ticketów, no grajmy jeszcze.
Czekaj, ja dołączę od nowa.
Dobra, no stary, to nagrajmy ten materiał, to wrzucę na YouTube.
Na RedTube.
No, to, to twój wizerunek mogę tam wrzucić. Ewentualnie, bo się nadaje. Twój ryj.
No.
No tak, nie. Y.
Dobra, jest dwadzieścia dwa i pół giga wolnego miejsca.
A ile ty masz S S D?
Ty.
Ja.
sto dwadzieścia osiem.
Mhm.
I cały pchałem, nie wiem jak.
Koleś jak wszystkich pozabijał z ładunku C cztery, ja pierdolę.
Przez te, przez to wszystko, kurde, przez te syfy.
Lol.
Muszę nowego formata zrobić. Jak będę mieć nowy net, to zrobię formata.
A kiedy będziesz mieć nowego neta?
W sobotę.
Tak, jak jeszcze się nie dogadałem ze starymi, a już w sobotę.
Co?
O, jak ty jeszcze się tam ze starymi nie, dogada-, nie dogadałeś ani nic.
Walić to.
Ole mi wystrzeliło gdzieś. Dobra robota, panowie, cel przejęty.
Ale z nimi to jest jak yy, ze wszystkim innym, pomyślimy tak i tak wiesz.
Co?
Z nimi to jest pomyślimy i tak gadają co, codziennie. Pomyślimy.
No moi też.
Pomyślimy.
Ale moi w końcu pomyśleli i wzięli mi sześćdziesiątkę i chuj.
A moi nie myślą.
<laughs> Widać to po tobie, po kim to przejąłeś.
Tak.
Nie ma co, kurw. Dis na swoich starych i chuj.
<laughs> Nic. Nie wstawiaj tego. RedTube. Ty, dwubój. Na dzień dobry. O, ładnie. No kto mnie... Jestem dziewiętnaście jedenaście.
Nie wiem.
A ty na, na twardy nagrywasz?
No na dysk twardy.
A masz miękki?
<laughs> Mam bardzo miękki. <laughs> A co? <laughs> Jaki suchar, ja pierdolę. Co ty mi stary robisz z głową? <laughs> Na dysk twardy.
Kurde, ktoś mnie zabił.
A masz miękki? Dawaj, dawaj na rozstawienie Amerykanów.
Rozstawienie. Ruskich ja wolę. Ruskich ja wolę. Aha, kto do mnie wali? To ty do mnie.
No chodź. Nie zabijaj mnie. Dostałeś coś?
Nie.
Dobra, dawaj. Czekaj, to będzie te. Na znak rozpoznawczy. Jeb, jeb, jeb. I teraz... Czekaj, ja sobie to tylko tak tutaj przypier...
E, zabiło cię?
Nie.
<laughs> Zabity przez admina.
A ciebie? Ty kapista. To dawaj, ja czekam na ciebie.
Jestem ruski.
Tak.
<laughs> Runda dobiega końca, admin mnie przeniósł.
A widzę cię, no.
Co za... Za menda społeczna.
Ja pierdolę. To będziesz mówił, gdzie są twoi... Ty, tu jakieś kraty są w ogóle.
Moi są na banku.
Gdzie są?
Na banku.
Gdzie, kurwa, co to jest?
No w banku są. Na C idą moi.
Na C?
Są miny.
Czekaj, bo ja z tych krat nic nie widzę. Gdzie jest tu C?
Przejmują C moi, jest jeden.
O kurwa, ja... Ty, ale chujowy ten pojazd. Ja tu nic przy...
A ja ci prawie zabiłem, wiesz? Ram ci jak batę.
Zabiłem jakiegoś frajera. Kurwa, za... to ty kurwo.
<laughs> Ale ty słaby jesteś.
Masz w pizdę szma. Ja tam u góry twojego kolesia zabiłem. Z A K S siedemdziesiąt cztery U. Jak pizda.
Bo ja tutaj miałem fajną taktykę, jakbyśmy byli w Amerykanach i by było dużo osób. Pokażę ci ją jutro. No nie, ty bocie, ja byłem, ja miałem błąd, źle trochę, bo ja wpadłem do dziury.
Bo jesteś dziurą jebaną.
Poczekaj chwilę. Zaraz, zaraz cię zniszczę.
Zajebał mnie! Kurwa, naprawiałem samolot. Kurwa, e, nie podoba mi się to, lej tą kolę. I streszczę się, bo silnym chcę pić, a jak nie zrobię, to ciebie ci pomogę, a tego byś nie chciała.
Ale jesteś śmieszny. Łapie.
Dobra, chuj ci w ryj. Kij ci w dupę.
Tobie dwa. Kurde no! W dupę jebane. Do nogi. Gdzie jesteś?
W twojej piździe. Tam, gdzie ty nigdy nie zajrzysz.
Ahaha. Bogardo. Jakiś gar gardziek mnie zabił. Ja po tej rundzie idę ćpać. Albo jeszcze jeden mecz. Dawaj deathmatch zagramy.
No co, ty i dwa mam nagrywać i renderować?
No ty kurde słaby jesteś.
Pojebało cię, kurwa?
Nie, jutro, jutro zagramy z moim Plutonem, co?
Z kim?
Z moim Plutonem.
Co to za plutn jakiś pewnie rozjeb.
Ja się wstydzę nagrywać z głosem, bo ja mam taki zjebany.
No jakby ci przeorali, kurwa, szczotką do kibla.
No, kurde, co mi zrobili?
No.
Ja muszę sobie przerabiać trochę.
No jak fubu. Zabij mnie frajer, jakiś cyb, x cyby i chuj rozjeb. Ty, no, to jak fubu, to jak fubu.
Trochę muszę tony sobie zmniejszyć. Tak żeby...
Witam wszystkich. Tutaj fubu, kajorek.
No.
Ech. Jestem nobem jebanym i nie mam życia i kurwa jeżdżę na wózku.
O, koniec.
Dobra, się skończyło i sko-
Ale on sprzedał piekarnię, żeby wbić sto pierwsze, no.
Wiem.
Kurde.
Mu piekarze nabijają, bo w piekarze mu bufują. siedemnaście na dwadzieścia jeden mam szóste miejsce, siódme miejsce.
A ja mam pięć na sześć.
Dobra, to to było tyle na ten odcinek. Był ze mną.
Wypierdalać.
Kto ty bez...
Olga.
Kurwa, Milon? Nie.
<laughs> Nie.
Tymon, o, Tymon, nie, albo, albo Szymon, bo Szymon to pedalskie imię. Jesteś jebanym Szymonem.
No.
Dobra, i to tyle. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału oraz ocenić. A do Tymona, czy tam kurwa Szymona nie wbijać na...
Hejtujcie go.
Nie wbijać na kanał, o to jebany kurwa kutas.
Hejtujcie go.
<laughs> Dobra.
Hejtować. Hejtować.
Coś jeszcze?
Poleć mnie.
Się nie zesrę. Dobra, dzięki, na razie, cześć.
Hejtować.
A ty masz pizdę chuju, na razie.